Ale mam tu jakąś krągłość. Co tym razem? No i witam wszystkich ponownie, tym razem z pola, a właściwie z łąki. Ta łąka jest, można powiedzieć, że należy do mnie, albo może należeć w każdym momencie, bo to jest łąka mojej matki, na którą oczywiście mam zezwolenie poszukać złomu, wyciągnąć ostre przedmioty. W tej chwili wujek to tam obrabia, sieje trawę, a tu są łąki wujka. I też mam zgodę i mogę sobie normalnie poszukać tutaj jakichś złomów, innych rzeczy i powyciągać to z ziemi. Na razie. Głęboki dołek i ciekawe, czy tak głęboko leżący ładny sygnał to nie będzie śmieć. Jeszcze jest. No prawie go mam, ale to jest chyba jakiś śmieć. O. Tak. Jakiś blachy śmieć. A dawał taki sygnał ładny. Idziemy do śmieci wszystkich. No i dobra, dołek zasypię i lecę dalej. Słuchajcie, widzę pierwszy kształt, który można by uznać, że będzie monetą. Tylko jaką monetą? Jeszcze nie wiem. 20 groszy mamy. Nowożytne. Także jest pierwsza moneta. Co wam mogę powiedzieć? No to tylko to chyba, że nic nie ma tu na tych pastwiskach, łączkach. Tym razem wpadł taki guzik. Jeszcze z materiałem, więc całkiem może niedawno zgubiony. Materiał to jest? Nie wiem, co to jest. Na tej łące byłem. Pamiętam wtedy, jak zakupiłem tą kamerę. Nie wiem, czy ktoś to jeszcze pamięta, tak dawno to było. No i chodzimy po łące, a co tam? Chodzić można.
Słuchajcie, jestem znowu. Dużo minęło czasu, ale mam tu jakąś krągłość. Co tym razem? Guzik czy nie guzik? Tutaj jakieś grubsze to jest. Chyba będzie monetka. Czekajcie chwilę, zastosujemy środki. No i słuchajcie, do końca to ja nie jestem pewny. Znaczy wiem, że to jest moneta. I tylko po prostu szczątkowo po prostu zobaczyłem tu na górze trójkę rzymską. I tu na pewno będzie fenigę. I tylko dlatego wiem, że to jest ta moneta taka jakaś, nie wiem, dziwna, zastępcza czy jakaś. Trzy fenigi. Że taką kiedyś gdzieś tam w polu znalazłem. Tu zupełnie nie wiem, co z tej strony jest, bo to jest takie wszystko po prostu zdestruktowane, nie? No. Wstawię po oczyszczeniu zdjęcie i moneta wróci do ziemi z powrotem. Bo co, to w domu tego nic nie trzymam, po prostu nic. Zero. Także kurczę, lecimy dalej. Kopnąłem dołek. Tutaj. Coś wyskoczyło już na wierzchu, widzę. O kurde. A nie, to guzik jest. Myślałem, że fenola trafiłem. Patrzcie, jak ja długo już moich ulubionych fenoli nie miałem. A to jest jakiś zwykły destrukt guzika. Bez niczego. Kurde, ale zmyłka. I dobra. Tym razem z takiego dołka, którego już nic nie widać, wyszła taka plomba z cyckiem.
Oczyścimy. Zobaczymy i plomba wróci z powrotem do ziemi. Bo teraz w tej chwili nawet nic nie widać, czy coś tutaj na niej jest. Tu jest jakiś numerek na pewno. I tyle. Ale jest taki upał, powiem wam, że jestem bliski zrezygnowania już z tej wyprawy. Jest masakra. W ogóle patrzcie, tu są linie wysokiego napięcia. Wista się w ogóle nie wzbudza. Można sobie chodzić śmiało. Dobra, słuchajcie, już postanowiłem, że się zwijam. No nie idzie wytrzymać. O, teraz w cieniu jest super. Za duży upał, no i tyle. To tu więcej gadać. Będzie doklejka. Także ja na tą chwilę pozdrawiam wszystkich i do doklejki. Do następnej części tego odcinka. Na razie, cześć. Witam wszystkich. Mamy następną część. Zaczynam praktycznie w tym samym miejscu, gdzie ostatnio, czyli na tej łące u mojego wujka. O, ktoś jedzie. Dobra, pojechał sobie. Tam robiłem te sobie triki dla was przed chwilą, dla mnie 2 dni temu. A tu mam dołek. I co mam? Jakiś guzik. Nie wiem, czy to jest arseniak, bo tu przyklejone jest. Zdaje mi się, że ma jakiś wzór. Ale po oczyszczeniu oczywiście zdjęcie i guzik wraca do ziemi. Co to za guzik w ogóle jest? Dobra. Już widzicie na pewno. Także narara. 2 grosze. Ale zdaje mi się więcej, że było sygnałów. Zobaczymy. Ja. Współczesne monety. Nowożytne, czy jak to tam woli. Są. Płytko.
A jak wykopię, to wam pokażę. Sprzątam wujkowi łąkę. Tu mu się zerwał, kurczę, od tej maszyny do... Na tym kole, co tych jest pełno takich tych do roztrząsania siana. Oddam, może se przyspawa, to nie wiem, czy to da rady. A przy okazji w takim dołku drzemał sobie guzik. Myślałem, że arseniak. Może i arseniak, powiem wam. Tylko że jeszcze na dodatek arsenowy, no na pewno. Urwany z jednej strony. No i lecimy dalej. Ale powiem wam, że pali słoneczko nieźle. Ale o czym ja chciałem? Słuchajcie, coś wyskoczyło ciekawego z dołka. Jeszcze tego nawet nie ruszałem tak za bardzo. Chciałem to z wami zobaczyć. Patrzcie się. O. Co to było? Jakaś była, powiem wam, zapinka. Tylko w środku coś jeszcze było. O. Tu widać za te zapięcia. Czy to jest aluminium, czy nie? Czy to jest za ciężkie na aluminium? Na zdjęciu pewnie widzicie ten obiekt. No ciekawe. Czy jest, kurczę, reszta tutaj gdzieś? Niestety. Nie ma reszty. Szkoda. Ale wieje, powiem wam. Nie ma, jakbym chciał tak. Także kurczę, ciekawostka taka jeszcze. Bo nie wiem, czy już nie kończę. O, dołek ładnie zasypany. Się wujek nawet nie zorientuje, że tu byłem. Chyba że zwierzęta, bo zwierzęta czasem lubią w te, kurcze, kopane nasze rozkopać to na wierzch z powrotem, nie wiem dlaczego. Czy akurat dlatego, że tu miękka ziemia w tym miejscu i możliwość się dokopania do jakichś robaków jest czy coś, nie wiem. Bo ogólnie trawa jest twarda z wierzchu, powiem wam. Ziemia zbita. Ale dobra, bo widzę, że zaczynam ględzić. Także idę dalej, jak nie kończę. No ja jeszcze spróbuję trochę, na razie. Słuchajcie, ja tu szkrabię tą ziemię tutaj o gdzieś. Wyskrabuję. A tu patrzę, o.
Co to jest? Czyżby to PRL się trafił? 50 groszy. Także jest jakaś tak moneta insza. 50 groszy z PRL-u. Myślałem, że już 52 tych Weimarów mówię. No Weimarów będzie. Ale to trochę zmyłka była. Sygnał dobry. Najlepsze, że sobie tam idę, bo tam byłem mniej. Mówię, tu tak chodzę cały czas. I cały czas tu chodzę. I właściwie tutaj te fanty wyskakują. Kurde. Takie dołki malutkie staram się kopać. I lecę dalej. No i patrzcie się, jakie piękne zboże tu rośnie. A ja już muszę kończyć, bo raz, że jest bardzo gorąco, dwa, że czasu dużo minęło. Trzy, że po prostu nad dzisiejszymi wykopkami, szczególnie w końcówce, przeważa ciągle myśl o tej butelce wody, którą mam w bagażniku, żeby się po prostu napić, bo ja nie mam nic przy sobie. I żeby nie przedłużać, słuchajcie, następny wypad chyba woda gdzieś, nie wiem, zobaczymy. Także bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich oglądających, moich stałych i nowych bywalców. Było to, co było i słuchajcie co, do następnego filmu, nie? Cześć!